Dzień dobry. Witam na kolejnym czwartkowym czytaniu. Zapoznam Was dzisiaj z tym, jak być eko. Co to ekologia? To wszystko, co jest dziełem natury, na przykład skały, wiatr, ryby, chmury, to, czego człowiek nie stworzył sam, jako przyroda znane jest nam. Przyroda ma swój własny porządek. Każe go respektować rozsądek. Tym jest porządkiem lub brakiem jego z konsekwencjami wszystkimi tego, które widzimy praktycznie co dnia. Ola od lat już para się ekologia. A jakie znaczenie dla świata ma ekologia? Świeże powietrze, czyściutka woda, brak chorób, stresów, myśląca głowa. Aby nas mogło cieszyć to wszystko, dbać wciąż musimy o środowisko. Jakie w nim zachodzą zmiany i jak my ludzie na nie wpływamy? Jakich tu działań użyć i racji, by je uchronić od degradacji? To ekologia bada przez lata, dlatego jest tak ważna dla świata. Bądźcie eko, a w tym pomoże Wam Dora. Zapraszamy serdecznie do biblioteki. Dziękuję.